Cześć! Wiem, że są tutaj osoby, które zdają w tym roku maturę, czy to po raz pierwszy, czy ją poprawiają. I wiem, że wielu z Was nie zabrało się jeszcze za powtórki. A wiem to i z komentarzy, i z wiadomości, bo pytaliście mnie, co teraz zrobić, bo boicie się, że już po prostu nie zdążycie, bo do matury zostało już niewiele ponad miesiąc. I nie jest to żaden żart prima aprilisowy. Chcę Wam powiedzieć, że jak najbardziej, jeżeli tylko nie zaczynacie od zera, macie szansę zdążyć powtórzyć cały materiał i jeszcze rozwiązać zadania. Najważniejszym teraz jest dobry plan. Ale żeby najpierw ten plan zrobić, trzeba ocenić swoje możliwości, swoje umiejętności i już posiadaną wiedzę. I do tego najlepiej rozwiązać sobie, myślę, 3 arkusze maturalne z poprzednich lat, których jeszcze nigdy nie rozwiązywaliście, jeszcze nie widzieliście na oczy, ale żeby były to oczywiście arkusze na tym poziomie, na jakim będziecie zdawać maturę, czyli przypuszczam, <laughs> że rozszerzony. Chociaż jest też sporo osób poprawiających maturę z poprzednich lat, kiedy można było pisać maturę podstawową. Ale rozwiążecie sobie te 3 arkusze maturalne, ocenicie je sobie i zobaczycie, z jakimi działami macie problemy. I właśnie z tych działów musicie zrobić dokładną powtórkę, rozpisać sobie plan na każdy dzień, aż do dnia matury, co będziecie robić, co będziecie powtarzać, jakie zadania będziecie robić, ile tych zadań, jakie arkusze będziecie później rozwiązywać, bo ten plan jest właśnie waszym kluczem do sukcesu. I oczywiście trzymanie się tego planu, bo teraz czasu zostało już niewiele, więc ta systematyczność będzie Wam bardzo, bardzo potrzebna. Jeżeli już rozpiszecie sobie te działy, z którymi macie jakiś problem i powtórzycie te działy, rozwiążecie z nich zadania, wtedy zabierzcie się już tylko za arkusze maturalne. Nie ma sensu powtarzać znowu wszystkiego od nowa. Po prostu wydrukujcie sobie arkusze maturalne z poprzednich lat, czy te, no najważniejsze będą te z CKE, ale też te z różnych wydawnictw. Ja mam tutaj też gotowe książki z arkuszami, które jak najbardziej mogę polecić. Tutaj mam chemię, próbne arkusze maturalne, poziom rozszerzony, oficyna edukacyjna Krzysztof Pazdro. Mam tutaj 3 książki, wiem, że w zeszłym roku wyszła też czwarta, chyba pomarańczowa. I są to zadania typowo maturalne, to nie są jakieś tam wymyślne, których nigdy nie zobaczycie. Chodzi o to właśnie, żeby nauczyć się schematów, żeby nauczyć się rozwiązywać te najpopularniejsze, najczęściej występujące zadania i takie właśnie w tych książkach znajdziecie. I jeszcze wydawnictwo WSIP, Zdasz to i tutaj mamy już też biologię oprócz chemii. Też zadania bardzo typowe, też bardzo fajne do rozwiązywania, jak najbardziej mogę polecić.
Także jest tu dość sporo tych zadań. Jak najbardziej na pewno nie będziecie się <laughs> nudzić. Myślę, że kluczem teraz właśnie w tym już krótkim czasie jest rozwiązanie jak największej ilości zadań właśnie typowych, maturalnych, żeby nauczyć się tych schematów, tak jak już mówiłam. Jeżeli jeszcze nie zaczęliście powtarzać niczego, ale uczyliście się już wcześniej biologii i chemii, to ja Wam tutaj przyjdę z pomocą, z małym ułatwieniem. Na dole w opisie znajdziecie linki do planu powtórkowego, który stworzyłam i ten plan będzie rozszerzany. Dzisiaj na pewno pojawi się plan taki bardziej ramowy, czyli które działy powtarzamy w jakim dniu, ale co kilka dni jakby każdy dzień będzie bardziej rozpisany. Napiszę, na co zwrócić uwagę. Wrzucę Wam też linki do pobrania różnych arkuszy maturalnych albo też do, myślę, ciekawych stron, z których możecie skorzystać, gdzie możecie czy rozszerzyć swoją wiedzę, czy sobie utrwalić różnymi filmikami na YouTubie, bo jest tego w internecie naprawdę mnóstwo. Także jeżeli Wy też macie jakieś swoje ulubione, albo macie jakieś zbiory do polecenia, czy arkusze maturalne, to jak najbardziej piszcie w komentarzach, to naprawdę wielu osobom pomoże. Teraz już nie warto tracić czasu na różne bzdury, szukanie na przykład przecieków maturalnych, bo nie znajdziecie czegoś takiego w internecie, to jest graniczy z niemożliwością, bo nawet jeżeli coś takiego w internecie się pojawi, to wiadomo, że ten arkusz zostanie unieważniony, bo niemożliwe, żeby tylko uczniowie to znaleźli, a nauczyciele czy egzaminatorzy nie, więc nie ma sensu takich rzeczy szukać. Nie ma sensu teraz też już się skupiać na podręcznikach, jeżeli nie powtórzyliście jeszcze niczego, bo nie przeczytacie wszystkich podręczników. Nie wiem, ile ich tam jest, chyba 3 z biologii, 2 lub 3 z chemii, także to jest ogrom materiału, nie ma sensu. Nie ma sensu przerabiać też wszystkich zbiorów zadań, jakie macie w domu. Oczywiście warto, jeżeli będziecie powtarzać, czy to z repetytorium, czy z notatek, dany dział, bo właśnie tak należy do tego podejść. Po każdym dziale zrobić 10-20 zadań z danego działu, tyle na ile macie czas, ale chodzi o to, żeby to były zadania typowe dla tych działów. Chciałabym, żebyście w ferworze walki nie zapomnieli też o tym, że trzeba spać, bo sen co najmniej 8 godzin dziennie jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. Jeżeli będziecie wypoczęci, łatwiej Wam się będzie zapamiętywało, łatwiej będzie Wam się rozwiązywało zadania. Tak samo jest z jedzeniem, trzeba pamiętać, żeby się zdrowo odżywiać, żeby jednak ten mózg pracował jak najefektywniej. I nie można też uczyć się bez przerwy, trzeba robić sobie przerwy i najlepiej przerwy takie aktywne, wyjść na spacer, pobiegać, co lubicie, czy pływać, czy nawet wyjść na chwilę ze znajomymi, coś obejrzeć, gdzieś się przejść.
Cokolwiek, co sprawia Wam przyjemność. Oczywiście, żeby to nie wyglądało tak, że uczycie się <laughs> pół godziny i później robicie 6-godzinną przerwę. Mam nadzieję, że się tutaj rozumiemy, ale przerwy są naprawdę bardzo, bardzo ważne i to, żeby Wasz pokój był przewietrzony, w chłodnym pokoju uczy nam się dużo lepiej niż w ciepłym, szczególnie jeżeli to ciepło idzie od grzejników, powietrze robi się suche i naprawdę ma to dość spore znaczenie. No i porządek wokół Was. Nim zaczniecie się uczyć, zróbcie porządek, oczyśćcie sobie biurko, poukładajcie na nim tylko to, co będzie Wam potrzebne, czyli właśnie repetytoria, notatki, arkusze, zadania, zestaw jakichś ołówków, długopisów, zakreślaczy. Jeżeli lubicie robić mapy myśli, no trochę mało czasu jednak na to, ale jakieś piktogramy, jakieś kolorowe rysuneczki, to też Wam jak najbardziej pomoże w zapamiętywaniu. I ostatnia sprawa, nie porównujcie się z innymi. To już teraz naprawdę nie ma znaczenia, czy ktoś się zaczął uczyć we wrześniu, w lutym, a Wy dopiero teraz. Ważne jest to, co Wy zrobicie z tym czasem, który jeszcze Wam został. Bo czasu z jednej strony jest mało, ale z drugiej można go naprawdę efektywnie dobrze wykorzystać i wszystko powtórzyć i bardzo dobrze się jeszcze do tej matury przygotować. I to nie tylko do matury z biologii czy chemii, ale z każdego innego przedmiotu. Ważne właśnie, żeby zrobić sobie plan i tego planu się trzymać i to będzie kluczem do Waszego sukcesu w maju. To już wszystkie moje rady. Jeżeli macie jakieś własne, piszcie oczywiście w komentarzach. Zajrzyjcie też do opisu, tam znajdziecie linki do planu powtórkowego, do arkuszy, do różnych ciekawych stron z informacjami, z filmikami. Także serdecznie zapraszam. Ja już Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli ten film Wam się podobał, nie zapomnijcie o kciukach w górę, o subskrypcji i do zobaczenia. Cześć!